Czy macie jeszcze wolne miejsce do pochówku? Jak rozwiązujecie problem braku miejsca na cmentarzu? A co z ochroną środowiska? Czy groby na Twoim cmentarzu są schludne i dobrze utrzymane? Czy chcecie mieć ładny cmentarz, ale koszty utrzymania są wysokie? Czy wiesz, jak zmniejszyć te koszty? Czy szukacie odpowiedniego rozwiązania dla grobów i ścian urnowych? Oferujemy unikatowe, nowoczesne i dostępne rozwiązania dla każdego cmentarza. Prezentujemy tutaj nowoczesny system urnowy MODU-AL. Sprosta on wszystkim Waszym oczekiwaniom, wykorzystując najnowsze trendy. Każde zlecenie jest projektowane i montowane łatwo, szybko i czysto. Naszym celem jest uczynić cmentarz estetycznym, ekologicznym i rentowym. W naszej ofercie możecie znaleźć nisze i groby urnowe, alejki urnowe na indywidualne zamówienie. Kolumbaria filarowe dają możliwość dodatkowych pochówków w miejscach niemożliwych do zagospodarowania. Ściany urnowe dostarczają wiele miejsc do pochówku. Dodatkowo dzięki możliwości dowolnego ustawienia i dostosowania do indywidualnych wymogów zagospodarowania terenu stają się one dominującym i upiększającym elementem cmentarza. Kładziemy duży nacisk na jakość, estetykę i trwałość. W tym celu używamy najwyższej jakości naturalnych materiałów o najwyższej wytrzymałości oraz najlepszej technologii. Nasze produkty nie wymagają utrzymania. Wszystkie nisze są zamykane oraz po montażu i nie wymagają dodatkowych kosztów związanych z montażem płyty zamykającej. Dla stworzenia dostojnego i harmonijnego cmentarza proponujemy system Mobilar, w którym znajdują się kwiaty, stojaki na wieńce, moduły na znicze, automaty na znicze, wazony i doniczki na kwiaty, tablice informacyjne, ławki i oświetlenie. Jest dobrym rozwiązaniem dla efektywnej rozbudowy dostojnego, estetycznego, czystego, ekologicznego, bezpiecznego i utrzymanego cmentarza. Dowiedz się więcej, odwiedzając naszą stałą ekspozycję. Zapraszamy!